Cudowna odżywka z płatków owsianych działa nie gorzej niż obornik na pomidory, ogórki, papryki i bakłażany. Owies w ogrodzie jest ceniony przez ogrodnika za bogactwo minerałów i pierwiastków śladowych, którymi hojnie dzieli się z roślinami. Dzięki niemu warzywa stają się silniejsze, rzadziej chorują i dają szlachetne plony. Ogrodnicy dzielą się swoim doświadczeniem. Płatki zawierają witaminy z grupy B, wapń, potas, fosfor, cynk. Potas tworzy owoce, dzięki czemu gromadzą się cukry, a fosfor służy jako budulec systemu korzeniowego. Wapń wzmacnia odporność roślin, a cynk uodparnia je na zmiany temperatury. Przed użyciem płatki miele się na mąkę. W tym przypadku na korzystny efekt ich działania trzeba czekać znacznie krócej. Podczas kopania terenu na wiosnę przed sadzeniem posypujemy na jeden metr kwadratowy jedną szklankę mąki z płatków owsianych. Niektórzy ogrodnicy wsypują bezpośrednio do dołka, napełniają go wodą i sadzą sadzonki. Przyznam się szczerze, że i ja tak robię i moi przyjaciele. Efekty są naprawdę ogromne.